Dzisiaj trening będzie.
Ja pierdzielę.
Weź to taka bardziej z przodu chwyć. Z przodu. Bo tak o. Dobry czarny, dobry. Dawaj teraz następny obok. Weź, bo ty jeszcze naprawdę kurwa zemdlejesz. Albo padaczki.
Czekaj, jak to idzie do góry. Tu wiesz, już nie te lata.
To?
O kurwa. Czesiek!
Koniec treningu czy jeszcze?
Czekaj, co tutaj? Nie wiem, jak to na tym się obsługiwać.
Też nie wiem, nie wiem co to w ogóle jest.
Tak?
To chyba do jakiegoś... A może? Może i dobrze to jest. Nie pokazane jest?
Koła tai chi. Zastosowanie.
To jest no takie, wiesz, to jest dobre. To jest dobre. To jest taka, wiesz.
Tu na te, nie?
No. A z przodu, weź tam, a z przodu bardziej taką ustań. Spróbuj o tako.
Z tej strony?
No. O tak o to chyba będzie bardziej, wiesz? Dobra, starczy czarny już.
Eee.
Dobra, dawaj czarny, starczy trochę, czy jeszcze?
Czekaj, dobrze idzie.
Styknie.
Teraz jeszcze sobie ten rozciągnij, tutaj o. Kręgosłup. Tutaj o na tym kręciołku. Tutaj, tutaj o. Na tym też możesz, ale tutaj na tym kręciołku.
Na tym?
No.
O kurwa. Nie, ja na tym.
Koordynacja się kłania. Dobrze, czarny, lecisz.
Dobra.
Starczy?
Wystarczy.